Cześć, witajcie. Jak słychać, ptaszki ćwierkają, cisza, spokój, ogólny chill out. I niestety przychodzi nam do tego, żeby stoczyć kolejną bitwę ciężkich, stalowych potworów. Hmm. Kolejna bitwa z serii Pomidorki atakują. Mamy tutaj kolega T-Tomix. Niestety kolega ma jakieś tam duże problemy z mikrofonem. Pewnie niektórzy nie będą chcieli w to uwierzyć, ale przyjmijmy, że tak jest. Ups. No dobra. Przyjmijmy, że tego nie widzieliśmy. Mm, dobrze. Mamy tak, mamy Isa trzeciego, który jest ósmym tierem, jak wszyscy wiedzą o tym doskonale, z radzieckiego drzewka heavy tanków, prowadzącego oczywiście do Isa siódmego. Jest to, powiedzmy tak sobie szczerze, stara linia, bardzo często, bardzo często wybierana przez graczy i powiedzmy tak, że dosyć przyjemna linia. Nie ma tam jakichś tam strasznych failowych czołgów, które by przyprawiały nas o zawrót głowy. Mamy wszelkiego rodzaju K W jeden. No, może niektórzy nie lubili T dwadzieścia osiem, ale po, po jakimś fajniejszym, po, po wgraniu się w ten czołg, on też potrafi co nieco. Mm. No mamy oczywiście K W jeden, K W jeden S A przez niektórego ukochanego, przez niektórych znienawidzonego ze względu na przepotężne działo. I... O, piękny pierwszy strzał. Mm, także, także ogólnie linia bardzo często polecana dla wszystkich początkujących, jak też i zaawansowanych. I z trzeci równie dobrze nadaje się na wszelkiego rodzaju e, jakieś E S L, czy, czy na, na wszelkiego rodzaju mm, Clan Wars, nie Clan Wars, tylko na jakieś e, wojny, e, wojny, jeśli chodzi o drużynowe, na siedem na siedem, także często jest brany. No, ładny strzał. Powiedzmy tak, że Tiger, a z tym, że Tiger jeden prawdopodobnie nie obniżył na tyle lufy, żeby na, trafić idealnie w tył. E, w dalszym ciągu jest tutaj, tutaj się bardzo zapędzają. E, powiedzmy tak, dosyć ciekawa taktyka, odpuścili praktycznie e, górkę, niby sześćdziesiąt jeden procent szans na zwycięstwo, odpuścili górkę.
E, I, i na tej górce wjeżdżały, wjechały czołgi, które ich teoretycznie mogą bić. W praktyce to już nie jest takie różowe, ze względu na to, że te czołgi, które tutaj mamy, zarówno K W cztery, jak, jak i I S trzy, średnio opuszczają lufę. O, dopiero teraz się napatoczył T dwadzieścia dziewięć, który jest trudniejszym przeciwnikiem. One tak średnio opuszczają lufę, więc wjechanie przez taki czołg na taką górkę nie oznacza automatycznie, że oni nas muszą wziąć, e, złoić nam, e, że tak powiem, D e, z tej górki, bo tak naprawdę jeżeli nie opuścimy lufy, jeżeli nie podjedziemy do przodu, nie wystawimy się na strzał, no to niestety e, nic to nam nie da. <laughs> Fajnie to wygląda. Na górze, na górze stoi e, raz cztery czołgi, są cztery czołgi, a trzy czołgi stoją sobie na dole, e, w tym momencie tylko patrząc, który się wychyli. Fajny, powiem sobie, e, naprawdę epicko to wygląda. W tym momencie wystarczyłoby, żeby I S K W dwa wyjechał sobie tutaj i bezkarnie mógłby troszeczkę bić. Oczywiście problemem byłby, problemem byłby Lew i I S dwa, ale mieliby dosyć ułatwioną sytuację. Tryb bitwy spotkaniowej, w kap jest w miasteczku. Powiem szczerze, że nie gram tego trybu i, i, i trudno mi, trudno mi powiedzieć, czy jak się gra w tym trybie. Na razie przegrywają dziewięć do czterech. Kolega Tomix, mm, jest to powiedzmy tak sobie szczerze początkująco, początkujący gracz. dwa tysiące bitew, czterysta osiemdziesiąt cztery, ale to jest W N osiem. E, więc się tym nie sugerujmy. Ja tutaj sprawdziłem kolegę, kolega ma tam około siedmiuset, e, W N siedem, czy jakoś tak, gdzieś w tych granicach. E, sprawdzę dokładnie. Mm, możecie sobie wziąć, przepraszam, jeżeli to się chwileczkę przytnie. Mm, no, sześćset ma W N siedem, więc jak najbardziej, jak najbardziej pasuje do, do serii pomidorków, bo jak przypominam, że zbieram tutaj ludzi do ośmiuset W N, W N siedem. W dalszym ciągu jednak będziemy się pos-, posługiwać tym W N siedem, bo dosyć dobrze to obrazuje. Przy W N osiem, no powiedzmy, że w ostateczności. Hmm. No, taktyka ciekawa, powiem, że tak, bo e, tu z jednej strony kolega się boi, żeby nie dostać z górki. Tutaj wystawia sobie t-, tak, tak zwany tyłeczek.
Hmm. Tu, go, tu kolega akurat I S drugi pokarał. Troszeczkę wyszło to z braku jakby doświadczenia, bo, bo wystarczyło troszeczkę inaczej podjechać i, i byłoby ok. Wyszło, ale na szczęście skończyło się to tylko na jednym strzale. Bo I S trzeci ma tą swoją przypadłość. No nie sam, ładnie to wygląda. I S drugi wyparował, bo pojechał nie powiem jak. W międzyczasie Tiger jeden strzelający za zero. No ciekawe, <laughs> ciekawe się to dalej toczy. Aha, to żeby było śmiesznie, to chyba się wcale nie... Tak, to nawet swój Tygrys jedynka. Prim, kolega Primus Ciapacz. No, na szczęście tylko, na szczęście tylko za zero. O tam, tak, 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 no może go wep-, może by go tak wepchnąć. Oczywiście zamiast objechać dookoła, zamiast pojechać kombinować, to oni stoją. Na, na szczęście powiem szczerze, że zostało e, grupa, grupa takich osób bardziej nie, nieogranych. Zobaczcie, jest, jest drugi. siedemnaście tysięcy bitew i on wyjechał w ten sposób, to ja już powiem tak, że moim zdaniem powinien sobie już lepiej radzić przy takiej ilości bitew i, i, i nie mieć takich głupich pomysłów, żeby wyjechać bezpośrednio komuś pod lufę. Mm, działo na Isie, na Isie trzecim to jest B L dziewięć, bardzo fajne działo. Mm, średnio bijące po trzysta dziewięćdziesiąt i dwieście dwadzieścia pięć penetracji. Nie pamiętam, ile to ma na goldzie, nie ma jak tam jakieś strasznie. dwieście sześćdziesiąt pięć penetracji na goldzie. Także taka wartość nie kto wie jak duża. Kolega ma ciekawą technikę, powiem szczerze, rzadko stosowaną, czyli wyjeżdżanie bokiem. Mm, powiem tylko tyle. Wyjeżdżanie w ten sposób bokiem jest bardzo niebezpieczne. Isem trzecim nie wolno tego robić. Strzelając, czekajcie, ja sobie przybliżę. Strzelając Isa trzeciego w to miejsce tutaj, między te kółeczka, ewentualnie strzelając go, e, no czekajcie, z drugą stronę, dostanie tutaj e, w amorakach tutaj, ewentualnie tu, powoduje wybuchanie Isa trzeciego. Ze względu na to, że tam się znajdują magazyny amunicji i wyjechanie w ten sposób powoduje w większości właśnie wybuch, więc mam nadzieję, że kolega Tomix wyniesie z tego filmu radę, żeby jeżeli już wyjeżdża się Isem trzecim, to raczej skantowanym, raczej na side scrapa, bo, on, bo te boki dosyć ładnie rykoszetują i, i, i Mm, natomiast stanie tak bokiem jest troszeczkę niebezpieczne. Także taka drobna, drobna moja uwaga. O, popatrzcie. Obu... I S ósmy obudził się. I S ósmy ma to samo działo, czyli ma też B L dziewięć, bo jest to pojazd stokowy. Natomiast gracz na szczęście nieogarnięty, powiedzmy tak, że mniej więcej porównywalny do kolegi Tomixa, ale, ale widocznie sobie zupełnie jakoś nie radzi, bo tu kolega Tomix ładnie się tutaj chowa, e, tylko nie, nie kombinuje, nie wyjeżdża jakoś tak. No ładnie, rykoszet. E, natomiast, natomiast kolega z I S A radzi sobie zdecydowanie gorzej. Także, także spotkanie, że tak powiem, dwóch pomidorków i kolega Tomix to zdecydowanie wygrywa. Tutaj troszeczkę się pospieszył. Wiadomo, B dziewięć do najcelniejszych dział nie należy, ale mimo wszystko potrafi czasem zaskoczyć i trafić nawet z takich odległości takie dziwne strzały, które w teorii nie powinny wejść, a jednak wchodzą. Nie prabił, trzy tysiące damage'u, cztery fragi, ale bitwa już jest mniej więcej wykierowana, ponieważ już jest dwanaście do dwunastu. Przegrywali dosyć znacznie, ale już ładnie, wy, już ładnie wyciągnęli. Zostały im I S trzy, jak Pantera i K W dwa. Hmm. Jak Pantera. Jak Pantera jest wrednym czołgiem, ale w rękach ogarniętego gracza. Tutaj mamy gracza równie początkującego, więc raczej nie powinno być jakichś większych problemów. K W dwa. K W dwa jest zawsze groźny, jeżeli ma trolla tego swojego przepotężnego, pomimo tego, że, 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 że bardzo długo on skupiał, bardzo długo przeładowuje, to jednak przywalić potrafi. O. To jest naprawdę czołg bardzo groźny zawsze w każdych warunkach. czterysta trzydzieści sześć. Hmm. Mogło więcej wylosować, no T siedemdziesiąt. No nie, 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 nie zrobię go na hita, bo nie ma nawet, nie ma takiej możliwości, żeby ściągnąć go na hita. Tutaj kolega wozi dosyć ciekawą rzecz. Mm, ja wam powiem tak, kolega ma siatkę i lornetkę. Mm, jest to heavik. Tak, tak naprawdę wszystko zależy oczywiście od funduszy, jakimi dysponujecie. Mm, raczej na tego, na tego, te, na tego heavika stosuje się standardowy zestaw, czyli dosyłacz, wentylacja, Tutaj się kolega lekko zapatrzył. czterysta osiem oczywiście, jak Pantera po-, została, e, lekko poturbowana już. Jak Pantera nawet z tym najlepszym działem przeładowuje dużo szybciej, ale jak widać, o dziwo nic nie robi, same krytyki. Tutaj powiem szczerze, że kolega ma dużo szczęścia. E, następny krytyk, ładnie. No jak Pantera zamiast się wycofać, to stoi i się zastanawia. No, no, no to no tak się nie gra, no, no cóż zrobić. E, do, miałem dokończyć. Na ten czołg standardowo polecam, e, stabilizator, wentylację i dosyłacz. To jest najlepsza opcja. E, także tutaj jest tylko kwestia chyba, e, finansowa, że kolega, e, dysponował jakimś ograniczonym funduszem, ewentualnie ten czołg był, e, w-, no, e, zrobiony troszeczkę inaczej. Także jeżeli, jeżeli gracie tym czołgiem, to oczywiście ten setup, e, który podałem wam, jest dużo lepszy. No ale tutaj widzę, że kolega sobie też poradził, nawet, nawet bez ułatwień związanych z, z właśnie z tymi modułami, które możemy założyć. As pancerny. Ładnie. E, duży kaliber oraz stalowa ściana. Nie dużo tych medali, ale przypominam, kolega ma, e, sześćset dziewięć W N siedem, więc jak na takiego, że tak powiem, e, pomidorka. Może, może niekiedy nie powinienem tego tak nazywać, ale jest to, mm, nie jest to w jakiś tam sposób obraźliwe w-, pod osobą, bo jak powiedziałem, te bitwy mają pokazywać dobre mecze, że pomidorki też potrafią zagrać dobre mecze. Tutaj kolega miał naprawdę dużo szczęścia, dużo przyjmował na za zero, dużo jakichś tam rykoszetów, e, krytyków, a, a jednak, e, d-, mało, e, mało zrobił, jeśli chodzi, nie, mało dostał takich strzałów bezpośrednich, które jest z damage'em. Teraz zobaczymy, ile właśnie przyjął na klatę. cztery tysiące trzysta trzydzieści dwa, pięć fragów. E, X pojedynczy tysiąc czterysta sześćdziesiąt dziewięć, na klatę przyjął cztery tysiące sześćdziesiąt. Czy cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt, przepraszam. Mm. A z podświetlenia to jest pomijalna rzecz, czyli mniej więcej tyle samo oddał, co i przyjął na klatę. E, trzynaście strzałów przyjął, siedem spenetrowało i sześć nie spenetrowało. I przy tych siedmiu strzałach, y, to zostało mu jeszcze dużo H P. dwadzieścia dwa strzały. Kolega, jak widać, gra bez premki, szesnaście tysięcy jeszcze dodatkowo zarobione. Nie strzelał z golda praktycznie. Mm, jakby miał, grał z premką, to już byłoby dwa dwieście. Także no, taka bitwa.
Mam nadzieję, że kolega oglądnie sobie tą bitwę i w razie W, czy też wy wszyscy przyjmiecie sobie do jakby się moje, moje rady na temat grania tego, tym czołgiem. Ja tym czołgiem zagrałem dosyć sporo bitew i, i, i nieraz się mi zdarzyło właśnie wyjechać pod, ko-, pod kogoś lufę, nawet z full H P, i strzelając, strzelając w kogoś, dostać jeszcze takiego hita Amoraka i no i wylądowałem w garażu, także bokiem raczej wyjeżdżamy, ale tylko i wyłącznie skontowani na side scrapie. Także, także to sobie kolega może za mniej więcej zanotować. Nie, ogólnie bitwa dużo, w której było dużo szczęścia, dużo strzelania przez kolegę, dużo dingów, dużo jakich tam, powiedzmy sobie szczerze, mm, takich sytuacji szczęśliwych, ale najważniejsze, że skończyła się dobrze, dlatego kolega zagrał tutaj dobry mecz, e, zrobił najlepszy damage ze wszystkich i to się najbardziej liczy. Mam nadzieję, że nie będziecie za bardzo komentować tego, w jaki sposób kolega kontował bokiem. Tak zwany, jakby to Faja określił, dupny side scrap też czasem, czasem się przydaje. Także mm, mam nadzieję, że nie będziecie się, mm, nie będziecie zbytnio jakby mm, nieprzychylni do tego, co kolega robił. Dzięki w takim bądź razie i do usłyszenia.